Paul Burrell, były kamerdyner księżnej Kate, zabrał głos w sprawie jej zdrowia i spekulacji, które pojawiły się po ogłoszeniu jej planowanej operacji jamy brzusznej. W obliczu rosnącej ciekawości i zaniepokojenia publiczności dotyczącego stanu zdrowia księżnej, a także rozprzestrzeniających się plotek o rzekomym rozwodzie i kochanku, interwencja Burrella może rzucać nowe światło na sytuację. Jego wypowiedź jest szczególnie istotna, biorąc pod uwagę, że księżna Kate, która cieszy się dużą popularnością i sympatią wśród Brytyjczyków, od czasu operacji utrzymuje niski profil, unikając wystąpień publicznych i kontaktów z mediami. Pałac Kensington, w oficjalnym oświadczeniu z 17 stycznia, podał, że księżna nie będzie podejmować żadnych obowiązków publicznych przynajmniej do Wielkanocy, zalecając tym samym czas na rekonwalescencję. Wypowiedź byłego kamerdynera może przynieść uspokojenie dla tych, którzy są zaniepokojeni stanem zdrowia księżnej oraz dla tych, którzy są zaintrygowani spekulacjami dotyczącymi jej życia prywatnego. Burrell, mający wgląd w życie rodziny królewskiej, może dostarczyć bardziej wiarygodnych informacji niż anonimowe źródła czy plotkarskie magazyny. Jego komentarze mogą też pomóc wyjaśnić niektóre kwestie i uspokoić opinię publiczną, jednocześnie pokazując wsparcie dla księżnej i jej rodziny w tym trudnym okresie. W rozmowie z News Nation, Paul Burrell, były kamerdyner księżnej Kate, podjął się zadania uspokojenia opinii publicznej i rozwiania plotek dotyczących stanu zdrowia księżnej. Z humorem odpowiadał na najbardziej absurdalne spekulacje, stwierdzając, nie jest pochowana pod patio ani pod kwitnącym drzewem w ogrodzie. Podkreślił, że Kate obecnie przebywa w Norfolk, gdzie odpoczywa w otoczeniu rodziny i dzieci, planując pozostać tam aż do Wielkanocy. Burrell zwrócił również uwagę na priorytety księcia Williama, podkreślając jego determinację w ochronie prywatności rodziny. Według niego, William, pamiętający o tragicznej śmierci swojej matki, księżnej Diany, stara się chronić swoją żonę i dzieci przed nadmierną uwagą mediów. William zaciekle chroni swoją rodzinę, żonę i dzieci, i dlatego nie otrzymujecie wielu odpowiedzi. Nie widzi potrzeby, dlaczego miałby odpowiadać przed światową prasą, wyjaśnił Burrell. Ta wypowiedź rzuca światło na obecne położenie księżnej Kate oraz na decyzje podjęte przez pałac, mające na celu jej ochronę. Zapewnia również, że księżna planuje wrócić do swoich królewskich obowiązków po świętach wielkanocnych, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Pałacu Kensington. Takie informacje mogą przynieść ulgę fanom rodziny królewskiej, którzy są zaniepokojeni zdrowiem i samopoczuciem księżnej. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.